Kolejna ekopracownia pod chmurką w naszym regionie. Tym razem to Leśna Lauba w Szkole Podstawowej numer dziesięć imienia Jana Kochanowskiego w Chorzowie. Ekopracownie to wspaniałe miejsce na świeżym powietrzu, które stworzone są dla uczniów, aby przekazać im nowy wymiar edukacji. To możliwość realizacji zajęć w otoczeniu zieleni i możliwość nauki przyrody, ekologii, biologii czy geologii. Na boisku szkolnym powstała otwarta drewniana altana ogrodowa, która pełni funkcję leśnej klasy oraz sceny plenerowej. Stworzono innowacyjną przestrzeń edukacyjną w plenerze. Uczniowie mają miejsce wolne od ławek szkolnych na świeżym powietrzu, gdzie w otoczeniu zasadzonych przez nich roślin będą mogli spędzać czas i w niestandardowy sposób uczyć się oraz budować relacje rówieśnicze. Całkowity koszt pracowni to osiemdziesiąt siedem tysięcy pięćset złotych, z czego dofinansowanie Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach wyniosło siedemdziesiąt tysięcy złotych.